Niewielu Polaków zwraca teraz uwagę na klasę efektywności energetycznej. Kupując sprzęt, często patrzymy na cenę, widzimy tę skalę, która jest pokazana z boku urządzenia, na przykład lodówki czy pralki, i wydaje nam się, że A plus to już jest dobry wynik. Tymczasem, jak pokażą to nowe etykiety, które zostaną wprowadzone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jest to przeciętny wynik, albo nawet poniżej tej przeciętnej, na samym dole skali. W nowym systemie etykietowania, który wejdzie w życie w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, te produkty z klasą A plus dostaną numer G albo F, czyli na samym dole. Teraz kupując, jeżeli chcemy kupić najbardziej efektywne, efektywnie energetycznie produkty, to powinniśmy wybrać takie produkty, które mają oznaczenie A z trzema plusami. W nowym systemie to będzie gdzieś w okolicach literki C. Nowy system ma być znacznie czytelniejszy dla konsumentów. Będą mogli porównać różne produkty. Będzie do zeskanowania kod Q R, który będzie pokazywał dodatkowe informacje. Będą piktogramy informujące między innymi o hałaśliwości sprzętu czy o jego pojemności. Czego nie będzie na etykietach? Niestety organizacje konsumenckie wskazują, że powinna być też żywotność produktów. Często narzekamy na to, że dana pralka czy lodówka za szybko się popsuła i ten problem także będzie w przyszłości rozwiązany, między innymi tym, że producenci będą mieli obowiązek zapewniać produ-, zastępcze materiały do naprawy takich urządzeń. Tymczasem każdy dodatkowy plus przy takim A to oszczędność dodatkowa około dwudziestu do trzydziestu procent energii. Warto więc przekalkulować to sobie, czy kupując nowy sprzęt nie opłaca się wydać tych kilkudziesięciu czy kilkuset złotych więcej, w zamian za to będziemy mieli niższe rachunki za prąd.